W czym pomocne jest osłabienie ciała? Ewagriusz pisze: dusza rozkwita ku wiedzy, gdy moce ciała z biegiem czasu słabną. Może się to wydawać paradoksalne, bo raczej nasze myślenie idzie w tą stronę. Jeżeli ja się mam dobrze w ciele, jeżeli ja się czuję mocny, silny w ciele, to służy mojemu rozwojowi duchowemu. Ale nie zawsze tak jest i warto być tego świadomym. Czasami właśnie niektóre etapy możemy pokonać dopiero wtedy, kiedy nasze ciało słabnie. Przychodzi mi od razu do głowy tutaj przypowieść o miłosiernym Samarytaninie, który pomaga temu, który jest wpół umarły, a który nie dałby sobie pomóc. Tak też czasami bywa w starości, że pewne rzeczy w nas słabną czy wygasają i to bardziej pomaga niż przeszkadza w rozwoju duchowym. Warto na to zwrócić uwagę. Z całym szacunkiem do tego, że jeżeli mamy się dobrze i czujemy się mocni, to też rozwijamy się duchowo, ale warto widzieć też te aspekty naszego życia duchowego, którym pomaga w rozwoju, czy tak jak pisze tu Ewagriusz, widzimy, jak dusza rozkwita ku wiedzy, wtedy, kiedy z biegiem czasu moje ciało słabnie. Jak to właściwie jest w moim, w twoim życiu?